Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret. Przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie. I mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których nękały rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i zza Jordania. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, powoli nam się kończy okres Bożego Narodzenia. Dzisiaj jesteśmy po uroczystości Objawienia Pańskiego, która to uroczystość była w Kościele jakby jedną z najstarszych uroczystości. To, to właśnie Objawienie Pańskie było na samym początku, nie Boże Narodzenie. Dlaczego? Dlatego, że Boże Narodzenie nie miałoby sensu, gdyby nie było Objawienia Pańskiego. Gdyby Bóg się nie objawił, gdyby nie pokazał, że jest, że przyszedł, że stał się jednym z nas i że przyszedł po to, aby tutaj w, na ziemi już pojawiło się Królestwo Niebieskie. Tylko że to Królestwo Niebieskie nie jest związane z jakimś miejscem, nie jest związane z jakąś przestrzenią, ale dotyka przede wszystkim naszych serc, bo jest to rzeczywiście przestrzeń relacji. To, co jest takie bardzo plastyczne w tym dzisiejszym fragmencie, bo jakby uświadommy sobie tą prawdę, że Bóg stał się jednym z nas. Bóg przyszedł i wszedł w historię człowieka. Stał się sam człowiekiem, prawda? I, i to jest już bardzo ważne, żeby sobie to w jakiś sposób uporządkować. Bo dla nas ludzi generalnie świadomość tego, że jest Bóg, że On panuje nad światem, że jest w niebie, jest o wiele łatwiejsze do przyjęcia. No bo jest to rzeczywistość, która jest gdzieś poza nami, tak? Jest w, ona nas w jakiś sposób nie dotyka wewnętrznie, nie, nie zmusza do, do jakichś wewnętrznych refleksji, tylko bardziej do tego, żeby temu Bogu składać ofiary, żeby przestrzegać jakichś przykazań, żeby ograniczać się tylko i wyłącznie do jakiegoś prawa, bez odniesienia do, do serca, do przemiany serca, prawda? I to jest łatwiejsze. No bo łatwiej jest składać Bogu ofiary, które jest gdzieś poza mną. Natomiast kiedy Bóg z, zniwelował tę odległość, kiedy tak naprawdę zbliżył się do nas bardzo mocno, można powiedzieć na dotknięcie ręki, bo święty Jan w pierwszym liście napisze o tym, że, że życie nam się objawiło i myśmy je widzieli, dotykaliśmy je, no to, to to już nie może pozostać bez jakiejś naszej wewnętrznej odpowiedzi. I to jest piękne to, co dzisiaj czytamy w Ewangelii, że Jezus osiadł w Kafarnaum nad jeziorem. I to jest ta rzeczywistość zamieszkania Boga między nami. Bóg wybrał sobie miejsce. Bóg przyszedł na świat, zamieszkał pośród swego ludu, rozbił tutaj swój namiot. I światłość świata zamieszkała w krainie, która jest pogrążona w mroku, w cieniu śmierci. Czyli tak naprawdę to, to jesteśmy my. To my jest chodziliśmy, czy chodzimy w cieniu i mroku śmierci, kiedy nie znamy Jezusa. Natomiast to zamieszkiwanie, ono jakby zaprasza do tego, żeby wejść w relację. Bo co się dzieje, kiedy Jezus zaczyna głosić Ewangelię, kiedy wzywa do nawrócenia, bo mówi, bliskie już jest Królestwo Boże, bo Bóg jest między wami, więc nawracajcie się, to znaczy przyjdźcie do mnie. Yy, zmieńcie swój sposób myślenia, swój sposób patrzenia. Przemieńcie wasze serca, tak? Bo to jest jakby kluczem. Dlatego ludzie garną się do Jezusa, żeby mieć z Nim kontakt, żeby wejść z Nim w relację. Jak czytamy różne historie ewangeliczne, no to tam znajdujemy uczniów, którzy doświadczają tej obecności, bliskości Jezusa i pod wpływem tego entuzjazmu, tego, że Jezus jest, że Bóg jest między nami, że Mesjasz jest między nami, bo oni odkrywają tę prawdę, jakby też z tym entuzjazmem idą do innych i przyprowadzają ich. Tak? Tak samo i dzisiaj ci ludzie, oni doświadczają w swoim życiu bliskości Boga, który ich uzdrawia, który leczy nie tylko ich ciała, ale też i serca. I pod wpływem tych doświadczeń idą do innych i mówią, słuchajcie, Bóg mnie uzdrowił, Bóg jest. On dotknął mojego serca, dlatego chodź.
Bo On, ty jeszcze chodzisz w tej ciemności, w śmierci, a teraz chodź, ja ci, ja ci pokażę tego, który może cię uzdrowić, który może dać ci życie, nie? I to jest to, co Bóg robi z nami. On zniwelował tę przestrzeń takiej odległości, która sprawia, że człowiek może tylko i wyłącznie Bogu składać ofiary, ale wszedł w tak bardzo blisko, w taki kontakt z nami, tak bardzo się uniżył, że ta relacja z Nim, bo o to chodzi, sprawia, że zaczyna się zmieniać serce człowieka. Świętej pamięci papież Benedykt szesnasty, on bardzo często mówił o chrześcijaństwie, że jest to wydarzenie Jezusa Chrystusa, że chrześcijaństwo to jest osoba Jezusa Chrystusa. Święty Paweł o tym powie, że on jest głową Kościoła, a my jesteśmy członkami Jego ciała. Czyli jesteśmy w tak głębokiej zażyłości z Nim, tak bardzo mocno nas ze sobą zjednoczył, że my jesteśmy w relacji, czy mamy być w relacji, mamy odkrywać Jego przychodzenie, mamy pragnąć poznać Jezusa. I tego myślę, że, że potrzeba nam dzisiaj. Nie suchego wypełnienia przykazań, bo faryzeusze wypełniali doskonale przykazania Boże. Oni, jeśli chodzi o prawo mojżeszowe, to nie byli doskonali. Oni byli w pobożności, myślę, że o niebo bardziej perfekcyjni niż my. A Jezus mimo to kierował do nich mnóstwo słów krytyki i jakichś takich gorzkich słów. No bo będąc pobożnymi, wypełniając jakieś, prawda, e, suche, znaczy no, dla nich nie były suche, ale, ale tylko i wyłącznie legalistycznie patrząc na, na życie wiary, e, no, rozminęli się z Bogiem. Nie rozpoznali w Jezusie przychodzącego Mesjasza. Oczywiście nie wszyscy, bo, bo, bo byli też tacy, którzy rozpoznali Jezusa, tak, przyjęli wiarę w Niego, ale, ale generalnie można być człowiekiem pobożnym, można być człowiekiem wypełniającym jakieś nakazy, przykazania, tylko i wyłącznie od strony prawa, i, ale tak naprawdę nigdy nie spotkać się z Jezusem. Można przeczytać Pismo Święte kilka razy od deski do deski, ale tak naprawdę nigdy nie spotkać się z Jezusem. Dlatego y, o to chodzi Chrystusowi. Nie? On nam się po to objawił, y, że chce, abyśmy y, z Nim weszli w relację. Bo ta relacja sprawia, że zmienia się serce. Ta relacja sprawia, że, że człowiek staje się nowym człowiekiem. A On jest blisko nas, bo On jest obecny we wspólnocie, tak jak nam mówi święty Paweł, jest obecny w swo- w, tam, gdzie dwaj albo trzej są zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem między nimi, mówi Pan.
Jest obecny w sakramentach świętych. Daje nam siebie poznać przez Słowo Boże, ale to są tylko narzędzia. To są te momenty, które da- zostały nam dane po to, żebyśmy spotkali Jezusa. Zapragnij spotkać w swoim życiu Jezusa. Zaproś Go do, do takiej relacji, bo On już to zrobił wcześniej. On już wcześniej Ciebie zaprosił. Na Twoim chrzcie już uznał Cię za dziecko Boże, za swojego brata, za swoją siostrę i zaprasza Cię. On chce być Twoim przyjacielem, chce, chce Ci pokazać, do czego Ciebie zaprosił i co dla Ciebie przygotował. I, i myślę, że to jest bardzo piękna przygoda. I tej przygody z Jezusem w codzienności życzę i Wam, i sobie. Na ten nowy rok przede wszystkim. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia. Serca Wam błogosławię i mam nadzieję do zobaczenia. Nie wiem, czy jutro, bo jutro jest niedziela, ale myślę, że w poniedziałek. Z Bogiem. Pa.